Dzień dobry moi kochani, z tej strony Ola. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na spacer po moim ogrodzie. Kwitną narcyzy, kwitną tulipany, kwitną wiśnie ozdobne, nawet już pierwsze jabłonie rajskie. Także mam Wam dzisiaj dużo do pokazania. Chciałabym Wam również wskazać takie ciekawostki roślinne, które może będziecie chcieli wprowadzić do swojego ogrodu. Mam nadzieję, że dźwięki okolicznych kosiarek nie zagłuszą nam za bardzo tego spaceru. Także teraz jest czas na relaks. Weźcie w dłoń kubek ciepłej kawy lub ciepłej herbaty i zapraszam do oglądania. Zawsze rozpoczynam spacer od mojego przedogródka, tej najstarszej części, i pomyślałam, że może dzisiaj zrobimy taką małą zamianę, także przedogródek pokażę Wam na samym końcu. Natomiast teraz chciałabym Wam pokazać taką rabatę, która jest bardzo nowa. Ona jest jeszcze niedokończona, nie jest obsadzona. Zaczęłam ją robić w zeszłym roku i zajęła nam trochę czasu. Oczywiście to nie była jedyna rabata, którą wtedy robiłam, więc sami rozumiecie, że nie miałam okazji tych wszystkich roślin jeszcze tak jakby przemyśleć i posadzić na miejsca docelowe. Natomiast to, co wiedziałam od razu, to chciałam mieć właśnie tutaj takie piękne wejście z takim tunelem metalowym różano-powojnikowym. Także może niedługo, jak będę to wszystko sadziła, to Wam pokażę, jakie powojniki wybrałam, bo chciałam je w takich ciemnych kolorach i wiedziałam na pewno, że znajdą się tutaj narcyzy Thalia i brunnery. I ja w ostatnim filmie Wam pokazywałam właśnie brunnery z siewek i dacie wiarę, że te wszystkie brunnery po jednej i po drugiej stronie to są właśnie moje brunnery z samosiewu. Także brunnery naprawdę potrafią przepięknie się wysiać, przepięknie wyrosnąć i zobaczcie, jak one obficie kwitną. To, co ja tutaj chciałam osiągnąć, to właśnie taki efekt powiedzmy nieba, czyli błękitnego nieba i białych chmurek. Te narcyzy Thalia wpadły mi w oko już jakiś czas temu, ale za każdym razem, kiedy je kupowałam w takich polskich sklepach internetowych, to wychodziły mi po prostu takie zwykłe żółte narcyzy lub też żonkile. Po prostu nazwy nawet nie mogłam jakby odgadnąć całkowicie odmiany i wreszcie mi się udało. Ja Wam podlinkuję w ogóle sklep, z którego ja zamawiałam i uważam, że to wyszło fenomenalnie. Martwiłam się w ogóle, czy to właśnie kwitnienie brunnery spotka się z kwitnieniem tych narcyzów, no i udało się i dla mnie efekt jest naprawdę przepiękny. O takie coś mi właśnie chodziło. Tutaj kolejne, jak dla mnie, wspaniałe połączenie. To jest groszek wiosenny, który próbowałam właśnie wysiać i zaraz Wam pokażę też jego siewki tutaj na rabacie. Ja groszek wiosenny wyhaczyłam standardowo na jakichś zagranicznych stronach. Widziałam go na pewno u Klausa Dalbiego. Jeżeli chodzi o takie budowanie rabat, takich gęsto obsadzonych rabat, no to właśnie dla mnie Klaus Dalby jest niedoścignionym wzorem. Ten groszek wiosenny ja sobie próbowałam przez 3 lata upolować i no bezskutecznie. Dopiero w zeszłym roku przez przypadek weszłam na jedną ze stron takiego sklepu ogrodniczego internetowego, też Wam go podlinkuję. No i zobaczyłam, że ten groszek wiosenny jest dostępny. Niestety przyjechał do mnie już po przekwitnięciu, natomiast ja zebrałam sobie z niego nasiona i wysiałam go sobie na Winter Sowing. Widzę, że wreszcie zaczyna kiełkować, także bardzo się cieszę, naprawdę bardzo się cieszę, bo zobaczcie, jakie on ma fenomenalne kwiaty. Także tak się prezentuje tutaj ta rabata od drugiej strony. Jak widzicie, jest tutaj dużo pustek, dużo się zmienia. Ja myślę, że na dniach będę się zabierała tutaj za ostrą pracę, dlatego że na razie priorytetem były dla mnie inne rabaty, ale na tą rabatę mam w planach posadzić właśnie hortensję z gołym korzeniem, które zakupiłam w zeszłym roku. Także połączę je tutaj z takimi fajnymi bylinami. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać o tym odcinek, bo wydaje mi się, że będzie to naprawdę ciekawe połączenie. A tymczasem zapraszam Was na kolejne rabaty. Tutaj jest powtórzenie właśnie mojego ulubionego połączenia, czyli właśnie bieli z błękitem. Zależało mi na tym, żeby ta brunera była powtórzona na kilku rabatach, żeby dawała taką plamę koloru, a dodatkowo ta biel tych wszystkich narcyzów idealnie łączy się z bielą obelisków, więc jak dla mnie łączy to się w taką spójną całość. A do brunery dodałam narcyzy w odmianie Bridal Crown i są to narcyzy pachnące, jedne z moich ulubionych, więc jeżeli planujecie lub lubicie dodawać narcyzy w takich lazaniach cebulowych, zwłaszcza w miejscach, gdzie się często przechodzi, na przykład przy wejściu do domu, to bardzo Wam polecam te pachnące odmiany. Bridal Crown jest taką odmianą, która ma kilka kwiatków na jednej łodyżce. Przepięknie wygląda w bukietach, wspaniale też prezentuje się jako taki wyższy element, na przykład w połączeniu z bratkami czy z innymi takimi roślinami wcześniej kwitnącymi, które właśnie wykorzystujemy do takich kompozycji w donicach. Jak dla mnie to jest jeden z najpiękniejszych narcyzów. Zobaczcie, chciałam Wam jeszcze pokazać tak z tej perspektywy. Zaczyna kwitnąć wielosił. To jest wielosił odmiany Heaven Sent. On również delikatnie pachnie i powiem Wam, że bardzo szybko zakwitł w tym roku. Ta rabata jest bardziej nasłoneczniona. Ja Wam jeszcze pokażę wielosił z drugiej strony. Tam jeszcze zdecydowanie te pąki mają parę dni na to, żeby zakwitnąć. On znajduje się w drugiej części ogrodu, w drugiej części rabaty, zaraz sobie tam przejdziemy. Natomiast uważam, że on, tak jak Wam wcześniej pokazywałam, jest już ozdobny od wczesnej wiosny, dzięki tym swoim właśnie liściom, które naprawdę bardzo wcześnie wypuszcza, więc te rozety liściowe są ozdobne od wczesnego przedwiośnia.
To jest ta właśnie wspomniana rabata z tymi wielosiłami. Jak widzicie, one już jednak zaczęły kwitnąć. Rano do nich zaglądałam i te pąki były bardziej zamknięte, jednak to ciepło robi swoje. Ja je tutaj połączyłam z czosnkami ozdobnymi i łubinem i tutaj obok nich rośnie kamasja. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wprowadziła tutaj na rabatach parę zmian. Mianowicie z tyłu właśnie za tym wielosiłem i łubinem dosadziłam hortensję. To jest dla mnie nowość, bo jest to hortensja bukietowa, ale bardzo wcześnie kwitnąca. Jest to odmiana Early Harry i ona według opisu hodowcy powinna zakwitnąć już w maju lub pod koniec maja. A myślę, że stanie się to wcześniej, dlatego że no, w tym roku wszystko jest wyprzedzone o jeden miesiąc do przodu, więc kto wie, może w maju zakwitną nam róże. Cała ta różanka tutaj, jak widzicie, jest bardzo mało ozdobna. Ja w zeszłym roku jednak się nie zdecydowałam dosadzić tutaj więcej roślin cebulowych, a to z tego względu, że planowałam tutaj pewne zmiany. Dosadziłam tutaj kłosowce, takie fioletowe i białe zawilce japońskie, więc myślę, że w drugiej połowie lata, nawet jeżeli róże już przekwitną, to będzie tutaj przez dłuższy czas działo się więcej. Jak na razie teraz widać właśnie liście roślin cebulowych, widać brunnerę, wielosił i tam dalej liście kuklików. I zaraz przejdziemy sobie dalej placykiem do tej rabaty, na której niedawno tworzyliśmy takie podpory z leszczyny. A rabata z tej strony zaczyna się właśnie narcyzami. Z tyłu za nimi jest pień <laughs> naszej budlei, bo w tym roku niestety cała góra jej przemarzła. Mam nadzieję, że odbije, chociaż nie ukrywam, że już na jej miejsce zaplanowałam sobie pewną podmianę, bo w razie czego posadzę tutaj taką wiśnię wczesną. Dzięki temu będę miała właśnie kwiaty już wcześniej, w wcześniejszych miesiącach, a dodatkowo jesienią taki piękny spektakl przebarwiających się liści. Na rabacie tej mam posadzone róże Angele oraz czosnki główkowate. Miałam tutaj też stipę, żeby tak nadawała tutaj tej lekkości. Niestety wygniła mi w tym roku. Było bardzo mokre przedwiośnie, a tak jak Wam niejednokrotnie wspominałam, my mamy tutaj glinę, więc no niestety stipy w tym roku nie będzie. Z tyłu mam jeszcze posadzone takie dwie hortensje odmiany Limelight, no i oczywiście nasze piwonie. I zobaczcie, jak wspaniale prezentuje się ta podpora. Uważam, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Piwonia stoi sztywno, ona już ma pąki, to jest odmiana wczesna, odmiana Paula Fay, także lada dzień powinna rozkwitnąć. Róże też już mają tutaj naprawdę bardzo ładne liście. No i to są jedyne tulipany, których mi nie zjadła nornica.
Jest to wspaniały tulipan liliokształtny. I ja je posadziłam tutaj 3 lata temu. Dosłownie sadziłam tutaj jedną, dwie, trzy cebulki. Zobaczcie, jak one się wspaniale namnożyły. Także bardzo się cieszę, że pani Nornica je ominęła, bo dzięki nim tutaj na rabacie jest jakiś wspaniały kolor. Te tulipany w dzień, gdy są promienie słoneczne, otwierają się, więc jest to taki dodatkowy plus. I zobaczcie, już graby się powoli zielenią, las się z tyłu zieleni, no i czeremcha. No ja po prostu ją uwielbiam. Ja myślę, że jeżeli ktoś ogląda mój kanał i subskrybuje mój kanał, to tą rabatę na pewno już kojarzy i na pewno kojarzy ten krzew i to miejsce. No świdośliwa już niestety kończy swój spektakl, bo te płatki zaczynają tutaj opadać. Ale powiem Wam, że niesamowicie sprawiła mi w tym roku wiele radości, bo tak jak Wam wspominałam, ja bardzo długo polewałam na ten krzew w takim rozmiarze i o takiej formie, bo zależało mi właśnie na takiej formie wielopniowej i ona tutaj prezentowała się obłędnie. Ja codziennie z moim mężem chodziliśmy tutaj ją podziwiać. Ona naprawdę wyglądała jak taka biała chmurka, jeszcze połączenie tych ciemnych ciemierników, no po prostu bajka. Także bardzo się cieszę, że mogę mieć ją wreszcie w swoim ogrodzie i mogę ją podziwiać. Także nasadzenia tutaj pewnie już kojarzycie z moich poprzednich filmów, ale pomyślałam sobie, że zajrzymy dalej, zajrzymy w głąb rabaty i opowiem Wam o bylinach, które mimo że nie kwitną, to już mają pąki lub mają bardzo ozdobne liście i dzięki temu o tej porze roku są bardzo ozdobne. I wchodząc w głąb rabaty, witają nas tutaj narcyzy i powiem Wam szczerze, że jest to pomyłka, bo ja takich narcyzów nie zamawiałam. Także jeżeli znajdę je gdzieś w internecie, no to tą nazwę tych narcyzów Wam napiszę. Jednak nie ukrywam, że jest to bardzo ładna pomyłka. I zobaczcie, jak te narcyzy w ogóle zmieniają kolor, bo one na początku są takie cytrynowe, później takie lekko maślane i na końcu bieleją. Także bardzo ładne, naprawdę bardzo mi się podobają.
Nadal są ozdobne derenie. Ten kolor ich pędów z tymi listkami naprawdę wygląda bardzo energetycznie, tak energetyzująco. Tutaj mam narcyzy, jeszcze kolejne. Koło nich rosną kukliki. To jest kuklik w odmianie Mai Tai, więc pewnie Wam jest znany. Również Wam o nim opowiadałam. Jest to jedna z moich ulubionych bylin. Natomiast tutaj widać już listki takiej fajnej byliny. Ja ją kupiłam w zeszłym roku, więc niestety nie mam jej zdjęć i ich nagrań, ale możecie sobie ją poszukać w internecie, dlatego że to jest taka no, jeszcze niespotykana w Polsce bylina. Jest to werbena Bampton. Ja werbenę Bampton zobaczyłam gdzieś u projektantki z Wielkiej Brytanii, jednak oczywiście w Polsce nie była dostępna, ale na szczęście udało mi się upolować zeszłej jesieni i to jest taka fajna werbena, niższa, również się ładnie wysiewa, ale nie tak obficie jak werbena patagońska i ona kwitnie bardzo długo, takimi powiedziałabym chmurkami, więc nadawałaby się do połączenia właśnie z gaurą lub z trawami ozdobnymi. I tutaj z przodu rabaty mam posadzoną kolejną odmianę penstemonów. I te penstemony nazywają się kosmatymi, czyli po prostu są to penstemony kosmate. One się zdecydowanie różnią od tych, o których Wam opowiadałam i które wysiewałam, bo one rosną takie niższe i mają pastelowy, piękny, błękitny kolor. Niestety ja również kupiłam je już po kwitnieniu, więc nie mam gdzieś ich nagrań. Jednak zobaczcie, te liście, tak jak i w przypadku tamtych penstemonów, były całą zimę ozdobne. Teraz już te rozety nabierają masy, no i niedługo będą kwitły. Więc tutaj z tej rabaty tak naprawdę przechodzimy tym moim placykiem do powiedzmy takiego rozwidlenia. Tą rabatę już Wam pokazywałam. No i tutaj jest taki powiedzmy mój zakątek różany. Kwitną tutaj róże Coco Loco, Honey Dijon, Novalis, więc mam tutaj takie powiedzmy trochę ciekawostki różane o takich nietypowych kolorach. Jednak tą rabatę, tak jak w sumie i każdą <laughs> co roku, czekają zmiany, dlatego że chciałabym tutaj dodać z przodu na froncie trochę więcej traw, takich traw ozdobnych niższych lub później na przykład myślałam o takim trzcinniku krótkowłosym. On później wypuszcza takie piękne kwiatostany, bo chciałabym, żeby ten dereń kołsa, który lada dzień będzie tutaj kwitł, miał jesienią jakieś ciekawe towarzystwo. I przechodzimy do przedogródka. Tak naprawdę to tutaj nie wiem, od czego mam zacząć. Jest to najstarsza część ogrodu, bo te rabaty mają już 3-4 lata, więc zdążyłam tutaj wszystko obsadzić zarówno roślinami, które kwitną wcześniej, tymi roślinami cebulowymi. Znam już mniej więcej to miejsce, wiem, gdzie zatrzymuje się woda, gdzie te tulipany nie mają racji bytu, a wiem, gdzie wychodzą mi wspaniale. Tutaj po tej mojej lewej stronie rosną tulipany w odmianie Purissima. Bardzo Wam je polecam, bo To są również tulipany, które się wspaniale namnażają, czyli tak naprawdę możemy je uznać, że są takimi tulipanami bylinowymi. Ja właśnie w tej części ogrodu mogę sobie pozwolić na takie tulipany, dlatego że tutaj nie grasuje nornica i staram się wybierać takie odmiany tulipanów, które sobie posadzę raz do ogrodu i one będą się co roku namnażały, więc takim właśnie tulipanem jest Purissima. Jest ona takim eleganckim tulipanem. Na początku ma lekko taki maślany kolor, lekko żółty, później bieleje, pięknie się namnaża. Ja w jednej kępie naliczyłam 12 kwiatów, gdzie na pewno sadziłam tutaj po 3 cebulki, także możecie sobie wyobrazić siłę tych tulipanów. A po mojej prawej stronie na rabacie spektakl rozpoczynają tulipany Exotic Emperor. To jest odmiana, która również się namnaża i posadziłam ją za kocimiętką z myślą, że gdy te tulipany będą przekwitać, gdy te ich liście będą żółknąć, to te kocimiętki przysłonią nam te liście. Także miejmy nadzieję, że mi się uda. Natomiast jak możecie zauważyć, to ja bardzo lubię białe tulipany i one, mam wrażenie, że są takie bardzo eleganckie, subtelne i może podkreślają bardziej ulotność tej wiosny, która w tym roku naprawdę jest bardzo ulotna, bo mknie nam bardzo szybko. Tak jak Wam kiedyś opowiadałam w moich poprzednich filmach, to jest właśnie miejsce, które widzę z mojego okna kuchennego, więc bardzo zależało mi na roślinach, które kwitłyby bardzo wcześnie, a tym bardziej właśnie o takich drzewach, które by kwitły. Mam w swoim ogrodzie parę rodzajów wiśni. Tutaj mam wiśnię Kanzan, ona rośnie w formie takiego powiedzmy odwróconego trójkąta i ma przepiękne kwiaty w formie takich różowych różyczek, natomiast one nie pachną. Mam również wiśnię Amanogawę, ona ma taki bardziej pokrój kolumnowy, ma jaśniejsze kwiaty, również przypominają różyczki, ale one przepięknie pachną, bardzo słodko. Także bardzo Wam je polecam. Moim ostatnim takim kwitnącym drzewem, w sumie przedostatnim, jest jabłonka Ola. W ogóle jabłonie rajskie to są chyba jedne z moich ulubionych drzew w ogrodzie, dlatego że one są ozdobne aż do końca roku. Z tego względu, że wczesną wiosną kwitną, możemy wybrać sobie kolor tych kwiatów, możemy wybrać kolor liści, bo możemy wybrać właśnie sobie z zielonymi liśćmi lub bordowymi, formy takie pendula, czyli zwisające, o białych kwiatach, a dodatkowo jesienią pojawiają się nam przepiękne jabłuszka, które mogą być po pierwsze ozdobą ogrodu, po drugie jakimś surowcem do przetworów domowych, no i po trzecie dokarmiamy nimi ptaki w ogrodzie. A jako towarzystwo do tej pięknej jabłonki postanowiłam wprowadzić tutaj tulipany w odmianie Salmon Van Eyck. Są to tulipany z grupy Darwina, więc są to takie smukłe, wysokie tulipany o klasycznej budowie. Naprawdę jestem nimi oczarowana i są to też tulipany, które rokrocznie się namnażają, więc mam nadzieję, że one tutaj zagoszczą, rozgoszczą się w moim ogrodzie i będę mogła podziwiać ich kwitnienie co roku.
No i słuchajcie, niewątpliwymi królowymi tegorocznej wiosny na pewno są magnolie. Dzięki temu, że ta wiosna była ciepła, że nie było przymrozków, to te nasze magnolie mogły pokazać swoje prawdziwe piękno i ta nasza magnolia była obsypana w tym roku pąkami. My na to kwitnienie czekaliśmy 4 lata. Przejeżdżając czy tutaj przez naszą miejscowość, czy przez miasto, i byłam oczarowana tymi magnoliami, aż zechciało mi się ich mieć więcej w ogrodzie, wprowadzić nowe odmiany. Jednak tutaj muszę troszeczkę rozważniej do tego podejść, no bo niestety mój ogród nie jest z gumy. Moi kochani, to już by było tyle na dzisiaj. Dziękuję każdemu, kto został do końca i obejrzał ten film. Mam nadzieję, że spacer Wam się spodobał. Dajcie mi znać w komentarzach, jaka część ogrodu i jaka roślina wpadła Wam najbardziej w oko i jaka Wam się najbardziej spodobała. I napiszcie proszę, jakie rośliny u Was kwitną, bo może inni czytający sekcję komentarzy zainspirują się Waszymi wyborami i wprowadzą te rośliny u siebie w ogrodzie. Ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami. Dziękuję każdemu, kto subskrybuje ten kanał i mnie wspiera. To daje mi naprawdę niesamowicie wiele motywacji, a my standardowo widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!